Sala Małego Podróżnika, pracownia poświęcona ziemi, a na korytarzach patio i zielona strefa relaksu już wkrótce pojawią się w szkole podstawowej numer jedenaście w Starachowicach. I to nie wszystko.
Trzy sale, które znajdują się za ścianą, będą, będą tak zwaną bioteką, na którą będą się składać trzy pomieszczenia. Biblioteka właściwa, mediateka, czyli czytelnia, na, przy której, w której dzieci będą mogły sobie czytać, odpoczywać, czekać na rodziców, oraz sala dla społeczności lokalnej, która też będzie otwarta na patio, które jest pomiędzy salą gimnastyczną a tym skrzydłem.
Remont rozpocznie się wewnątrz budynku. Kolejny etap pracy realizowany będzie na zewnątrz. Powstanie tam między innymi ogród sensoryczny. Szkoła imienia majora Jana Piwnika Ponurego od lat prowadzi działania związane z ekologią.
Te działania przede wszystkim mają uwrażliwić młodego człowieka na problemy degradacji środowiska i jak, w jaki sposób my możemy na, na co dzień dbać o, o nasze, naszą ziemię. W tym roku powołaliśmy również stowarzyszenie, które nazywa się Eco School.
Ekoszkoła ma być wizytówką Starachowic, które są jednym z dwudziestu dziewięciu miast realizujących program rozwoju lokalnego w ramach funduszy norweskich.
W ramach tych środków między innymi zagospodarowujemy część budynku po dawnym gimnazjum numer trzy, tak aby Szkoła Podstawowa numer jedenaście dysponowała taką przestrzenią kreatywną, nowoczesną, ekologiczną, która będzie przykładem także dla innych szkół w naszym mieście, w regionie i w Polsce do tego, w jaki sposób rozwijać edukację ekologiczną. Na tym przede wszystkim w Ekoszkole w Starachowicach, tworzonej na bazie Szkoły Podstawowej numer jedenaście, będziemy się e, skupiać.
Projekt szkoły ekologicznej jest efektem współpracy pomiędzy Starachowicami i partnerskim miastem Bergen w Norwegii.
We are very much impressed to see um, how the ecology school is going to look. Um, and we also see some similar elements uh, from other our schools in, uh, in uh, Bergen.
Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tym, jak ekoszkoła będzie wyglądać. Widzimy podobieństwo do naszych szkół w Bergen.
Metamorfoza szkoły podstawowej numer jedenaście rozpocznie się w sierpniu. Prace potrwają do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.